Witam Państwa bardzo serdecznie po krótkiej przerwie w programie Galaktyka Pomerania realizowanym w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy w Szczecinie. Proszę Państwa, ja taka zadowolona, bo przed chwilą Zumba, teraz gość muzyczny, w dalszym ciągu świetne rytmy, Tomasz Jackowski.
Tak jest, to właśnie ja.
No
Aczkolwiek występuję pod pseudonimem, nazwą projektu Half Accidental.
i powiedziałeś teraz trudne słowo, ja powiem dwa następne. Punk kabaret. Cóż to jest?
Znaczy, punkowy kabaret to jest takie...
Bo to ani punk, ani kabaret, prawda?
<laughs> W pewnym sensie nie, ale z punku chodzi bardziej o samą ideologię niż o muzykę. Punk to wolność i punkowy kabaret to też jest wolność, wolność ekspresji, wolność przekazu. Natomiast kabaret to już bardziej nakierunkowuje muzycznie, ponieważ główną inspiracją do mojej muzyki jest działalność Kurta Weilla, czyli niemiecki kabaret lat 20.
Czyli tak jak mówiłeś, te weimarskie klimaty.
Tak, weimarskie klimaty, zdecydowanie. Opera za 3 grosze to jest taki najbardziej wpływowy dla mnie utwór. I tego się trzymam właśnie. Natomiast punk, no to jest kwestia ekspresji w tym wszystkim, bo trochę rocka się tu pojawia na tyle, na ile instrument pozwala. A
Czyli zacznijmy tak, na czym grasz?
na klawiszach, na pianinie.
Na klawiszach, czyli nurty rocka,
Pojawiają się, jak najbardziej.
muzyki punkowej,
No to bardziej w tej kwestii ideologicznej <laughs> jednak.
bardziej w kwestii ideologicznej. Piszesz sam swoje utwory? Czy to piszesz sam swoje utwory?
Tak, tak, zarówno teksty, jak i muzykę.
I tekst, i muzyka. No dobrze, działasz, jesteś samotnikiem tutaj na scenie muzycznej, w tej niszowej.
Ale to jest trochę tak, że ta nazwa pasuje do tego wszystkiego, jak to się dzieje ze składem, bo Half Accidental to jest na wpół przypadkowo i trochę na wpół przypadkowo się to momentami dzieje, bo pojawiają się różne inne instrumenty, znajomi pomagają, pojawia się perkusja na nagraniach, pojawia się perkusja na niektórych występach, pojawiają się elementy teatru, kiedy uda mi się namówić znajomych aktorów, żeby występowali ze mną.
Czyli to i muzyka, i kabaret, takie połączenie, tak? Taki naprawdę duch artystyczny przyświeca twoim poczynaniom.
Najbardziej zawsze mi zależało na tym, żeby stworzyć coś, co jest audiowizualne tak naprawdę, czyli żeby była muzyka, która niesie swój przekaz i żeby to było podparte tym, co się dzieje rzeczywiście na scenie. No, natomiast chwilowo na stałe w Half Accidental to tylko ja i pianino zwane Stefanem, a <laughs> dorywczo pojawiają się bębny, pojawiają się jakieś smyki, pojawiają się znajomi, którzy pomagają z różnymi sprawami, pojawia się teatr właśnie, to z czego najbardziej jestem zadowolony. <laughs>
Punk kabaret, ten nurt ty utworzyłeś, czy on gdzieś ma swój początek, o którym możemy mówić?
Nie, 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 on zaczął się wcześniej, zaczął się wcześniej.
No i teraz opowiedz, gdzie?
Samą nazwę ukuła Amanda Palmer, zakładając zespół The Dresden Dolls w Stanach około 10 lat temu.
Mhm.
I to jest chyba do tej pory najbardziej popularny wykonawca tego gatunku, który no rzeczywiście jest dosyć niszowy, nie ma zbyt wielu wykonawców takich. U nas w Polsce mógłbym wspomnieć o Gabie Kulce, która próbuje się trochę obracać momentami tam, ale jednak nie do końca. No na naszym podwórku to chyba tylko siebie kojarzę w tym klimacie.
Zaskakujesz? Gdzie występujesz? Imprezy prywatne pewnie też.
<laughs> Nie, zagrałem parę koncertów po klubach, najbardziej lubię grać w teatrze, zdarzyło mi się grać w kilku teatrach i to jest najfajniejsze, bo pojawia się ta atmosfera, która najbardziej sprzyja temu, co robię.
Też o tą atmosferę znajdujesz, o którą tak naprawdę ci chodzi, prawda?
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Bo to ma być ta sztuka przez duże S.
Staram się, żeby tak było, aczkolwiek no nie nadymajmy się zbytnio, to ma być też muzyka do posłuchania.
Nie, no oczywiście, jasna sprawa.
To jest...
Oczywiście, że tak, jasna sprawa, ale czemu nie? No sięgajmy jak najwyżej.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Jak się sięga do gwiazd, to spadając się odbije się od chmur, prawda?
Tak jest. Jak spadać, to z wysokiego konia. Że tak sobie już przytoczymy po przysłowiu.
Tak jest.
<laughs> Powiedz teraz, od kiedy ty interesujesz się tym nurtem muzycznym? Od kiedy tworzysz? Bo nie pytam, co się takiego stało, bo wiem. Usłyszałeś ten nurt muzyczny, usłyszałeś zespół i pokochałeś tą muzykę i postanowiłeś robić też coś w tej kwestii.
Nawet bardziej od Kurta Weilla już wcześniej się odbiłem, ale to było tak, że dużo, dużo, dużo lat temu chodziłem do szkoły muzycznej i uczyłem się grać na fortepianie. I trafiłem na swój dyplom na bardzo głupi wiek wczesnogimnazjalny, kiedy stwierdziłem, że się zbuntuję i nie będę ćwiczył na złość wszystkim. No i dyplom poszedł jak poszedł. Rzuciłem wtedy szkołę i absolutnie się obraziłem na muzykę, ale przychodzi taki moment, kiedy człowiek dochodzi do wniosku, że nie da się od tego uciec po prostu, więc pojawiły się te wszystkie inspiracje, bodźce muzyczne i tak naprawdę od dwóch lat gram znowu, od roku formalnie jako Half Accidental.
Wracamy do tego odciąć. Mhm. A jeżeli chodzi o muzykę poważną, wróćmy do tych korzeni twoich, tam gdzie zaczynałeś. Kto był twoim idolem, mówiąc językiem współczesnym? Mozart pewnie.
Nie, nie, Mozartem byliśmy za bardzo katowani, jeśli chodzi o odsłuchy muzyczne. Tak samo jak mam traumę do Bacha do dzisiaj, bo Bach był obowiązkowy ileś tam razy w semestrze i bardzo, bardzo mnie to przerastało. Do słuchania najbardziej Strawiński, do grania Beethoven.
Beethoven jednak.
Mhm. Czyli kolejny innowator tak naprawdę. <laughs>
Dobrze, Tomaszu, mam nadzieję, że przybliżyliśmy. Kto nie zrozumiał, to usłyszy i zrozumie.
Tak, to przekona się na własne uszy, o co w tym chodzi.
Za chwilkę zaproszę cię do instrumentu, abyś przedstawił nam to, o czym rozmawialiśmy.
Do Stefana.
Chcemy posłuchać, jesteśmy bardzo zainteresowani. Ja bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w naszym studio.
Dziękuję ci również.
Ja tylko powiem, że gościem w naszym studio był Tomek Jackowski. Państwo usłyszycie, czym jest nurt punk kabaret za chwilę, a ja w tej chwili żegnam się z Państwem, życzę miłego, spokojnego wieczoru. Widzimy się ponownie w piątek. Do zobaczenia.
Dobra. O, z tego wszystkiego się zdążyłem zestresować trochę. Dobra, chyba jakoś to będzie, tylko jeszcze się... O. Zacznę od swojej piosenki, którą napisałem pół na pół z koleżanką tak naprawdę, która jest autorką tekstu. Piosenka jest o tych wszystkich chłopakach, którzy zostawili ją kiedyś i zniknęli do jednego miejsca. Cześć! <laughs> Zniknęli do jednego miejsca, które jest gdzieś tam wybrzeżem za dalekimi morzami. There's a land far away, far away from this beach. If you swim across the sea, you will find the shore, the coast of lost boys, wasting their souls for free.
And the sea is calm and the wind doesn't blow. My dear little boys, I'll keep the memories of your short time spent here with me. Dzięki. And the land overseas is a sharp, rocky cliff, torn by storms angrily condemned boys are all crashing, drowning and choking. Their souls, they yearn to be free. And the sea is calm and the air is cold, my dear lost boys who left me alone. I will keep waiting, for they won't get back. The roaring storm will crash their bones on the rocks. The cocaine swan, the drunken crowd took them away from this world. Oh mother, oh sister, Saint Mary, dear friend, my love and my savior, they beg, they call the names of the one who still remains. Yearn so much to be saved. And the sea is calm and the silence is still on bright sandy beach of longings and dreams. My dear poor lost boys, I'll keep the memory of thee. To tyle. Udało mi się mimo zjeżdżającego mikrofonu. <laughs> Druga piosenka, którą chciałem zagrać, to taka, żeby zadowolić wszystkich, którzy są tutaj i niekoniecznie są zapoznani z moją twórczością, więc będzie to cover Video Games Lana Del Rey.
Swing in a backyard, pull up in your fast car, whistling my name. Open up a beer, you take it over here and play a video game. I'm in his favorite sundress, watching me get undressed, take the body downtown. I see you the bestest, leaning for a big kiss, put his favorite perfume on. Go play a video game. Go play a video game. It's you, it's you, it's all for you. Everything I do. I tell you all the time, heaven is a place on earth with you. Tell me all the things you wanna do. I heard that you like them bad girls, honey. Is that true? It's better than I ever even knew. They say that the world was built for two. Only worth living if somebody is loving you. Baby, now you do. Swinging in the old bars, singing with the old stars, living for the fame. Kissing in the cold dark, playing pool and wild darts, video games. He holds me in his strong arms for the unseen dark. This is my idea of fun. <laughs> Text. I'm in his favorite sundress, watching me get undressed, take the body downtown. I say you the bestest, leaning for a big kiss, put his favorite perfume on. Go play a video game. Go play a video game.
It's you, it's you, it's all for you. Everything I do. I tell you all the time, heaven is a place on earth with you. Tell me all the things you wanna do. I heard that you like the bad girls, honey. Is that true? It's better than I ever even knew. They say that the world was built for two. Only worth living if somebody is loving you. Baby, now you do. Dziękuję.